Któż wie?
Któż wie?
Któż wie, jaką wielką ma potęgę słowo nie, jaką może zadać mękę.
Któż wie, jaką wielką ma potęgę słowo nie, jaką może zadać mękę.
Któż wiedzieć może, że tym słowem można zabić jak nożem, ugodzić, zarżnąć, zasztyletować, a potem pochować, albo na stosie spalić, kości zebrać do urny i o wszystkim zapomnieć, albo w pieśni utrwalić i nawet być z tego dumnym.
Któż wiedzieć może, że tym słowem można zabić jak nożem, ugodzić, zarżnąć, zasztyletować, a potem pochować, albo na stosie spalić, kości zebrać do urny i o wszystkim zapomnieć, albo w pieśni utrwalić i nawet być z tego dumnym.
A ileż radości może dać słowo tak,
A ileż radości może dać słowo tak,
przynieść marzeń spełnienie, zaspokoić szczęścia pragnienie, otworzyć bramy do nieba.
przynieść marzeń spełnienie, zaspokoić szczęścia pragnienie, otworzyć bramy do nieba.
Tak, to jak dla głodnego kawałek chleba, dla spragnionego szklanka wody, dająca w żarze pustyni boską kroplę ochłody.
Tak, to jak dla głodnego kawałek chleba, dla spragnionego szklanka wody, dająca w żarze pustyni boską kroplę ochłody.
Ale i takie słowa być mogą, co żadnej wartości nie mają, co tylko złudzenia nam dają.
Ale i takie słowa być mogą, co żadnej wartości nie mają, co tylko złudzenia nam dają.
One na pewno nas bardzo zawiodą.
One na pewno nas bardzo zawiodą.
One są jak na pustyni fatamorgana.
One są jak na pustyni fatamorgana.
Człowiek je goni, goni, a gdy je dopada, znikają, piaskiem się stając.
Człowiek je goni, goni, a gdy je dopada, znikają, piaskiem się stając.
Gdy biegniesz za nimi, uważaj, bo kiedy się potkniesz, zachwiejesz, przewrócisz, głową o kamień uderzysz i żywot swój skrócisz.
Gdy biegniesz za nimi, uważaj, bo kiedy się potkniesz, zachwiejesz, przewrócisz, głową o kamień uderzysz i żywot swój skrócisz.
Z prochu powstałeś.
Z prochu powstałeś.